Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest prezes Inneko RCS Artur Pankowski. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Panie prezesie, lada dzień Inneko RCS przejmie opiekę nad całością miejskiej zieleni. Czyj był to pomysł? Inneko czy miasta?
Wynika to z polityki miasta. Od praktycznie 2017 roku wszystkie usługi komunalne są powierzane w tak zwanej procedurze in-house i kolokwialnie to ujmując, lądują one w całym takim jakby tutaj koszu usług Inneko spółka z o.o., więc spółki córki realizują stricte te usługi na rzecz miasta. I my jako Inneko RCS dotychczasowy zakres, który mieliśmy, mamy i realizujemy i dodatkowo praktycznie od przełomu maja i czerwca dochodzi nam ten zakres jeszcze zieleni. 40% obsługiwanych terenów nie były objęte naszym utrzymaniem i od przełomu właśnie tych miesięcy wchodzi do obsługi przez nas.
Czyli nie było to zaskoczenie, że będziecie opiekować się już całą zielenią w mieście. Spodziewaliście się takiego kroku prędzej czy później, tak?
To nie było zaskoczenie, to był jakby plan wieloletni, tak żeby tą całą zieleń po prostu przejąć.
Panie prezesie, bo tak jak pan już wspomniał, dla was to nic nowego, bo od kilku lat opiekujecie się już częścią zieleni.
Tak, zaczęliśmy od najbardziej newralgicznego terenu, jakim było ścisłe centrum. Dodatkowo wszystkie tereny takie reprezentacyjne, place zabaw, dodatkowo właśnie parki wchodziły też w takim jakby dwóch cyklach. No i teraz przyszedł czas na resztę zieleni.
Czym dokładnie będziecie się zajmować? Czy to jest tylko koszenie, czy też na przykład nasadzenia? Jak będą wyglądały teraz wasze obowiązki?
Jeżeli chodzi o nasadzenia, to nie. Tutaj nie jest to objęte naszą usługą. Będziemy zajmować się stricte pielęgnacją zieleni, czyli od tych takich koszeń poprzez pielęgnację żywopłotów, krzewów, pielenie, podlewanie roślin, które wyszły już z tego procesu inwestycyjnego. No więc ten zakres jest szeroki i dodatkowo też na pewnych terenach ta usługa będzie świadczona kompleksowo, więc też jeszcze mała architektura w to wchodzi, więc naprawianie ławek, malowanie ławek, Opróżnianie koszy ulicznych, także no zakres usług jest szeroki.
Ja rozumiem, że trzeba się do takiego zadania przygotować, bo tak jak pan sam powiedział, dotychczas mieliście mniej więcej 60% powierzchni miasta, więc dojdzie jeszcze 40%. Jak te przygotowania wyglądają i na czym polegają? Bo rozumiem, że zapewne chodzi tu zarówno o pracowników, jak i o sprzęt.
Tak, każdy rozwój wiąże się z dosprzętowieniem spółki, no i też z zatrudnieniem dodatkowej liczby osób, bo tak naprawdę no, usługi komunalne to są stricte usługi, które są wykonywane przez pracowników, więc bez tego pracownika tak naprawdę nie da się za dużo zrobić. Więc tutaj tak naprawdę jest prowadzony ten proces rekrutacji. Większość osób już jest po badaniach lekarskich, więc tylko i wyłącznie czekamy tutaj na podpisanie umów, tak żeby od końca maja można było przystąpić już do działania, ale też troszkę to przyspieszyliśmy, czyli rekrutację prowadziliśmy już na przełomie kwietnia, maja, tak żeby ci ludzie jeszcze mieli czas na zapoznanie się ze specyfiką działalności spółki, żeby też mieli czas na nauczenie się tych maszyn, sprzętów. No i dodatkowo też, tak jak pani redaktor zaznaczyła, no trzeba tak naprawdę dosprzętowić spółkę i to się dzieje, więc dodatkowo kosiarki, dodatkowo sprzęt ręczny. No tak naprawdę to już mamy, więc będziemy tą usługę tak naprawdę płynnie realizować na podstawie harmonogramów, które mamy określone z naszym zamawiającym, czyli z Urzędem Miasta.
Zieleń w mieście to temat bardzo bliski mieszkańcom, bywa także drażliwy. Zdajecie sobie pewnie z tego sprawę, że no łatwo to może nie być.
Usługi komunalne mają to do tego, że faktycznie mają wielu obserwatorów, no więc łatwo nie jest i nie było. No zdajemy sobie sprawę, przyjmujemy oczywiście wszelkie uwagi. Jeżeli one są zasadne, to oczywiście też poprawiamy ten zakres, który faktycznie budził jakieś wątpliwości mieszkańców. No staramy się realizować tak tą usługę, żeby było jak najmniej uwag.
Zdarzają się teraz takie przypadki, że trafiają do was reklamacje, czy uwagi, czy skargi mieszkańców za tereny, za które wy nie odpowiadacie, prawda? Teraz już cała odpowiedzialność będzie skupiona na was.
Faktycznie w poprzednich latach, no i teraz jeszcze w tym miesiącu, jak to koszenie ruszyło, to no jak reklamacje też wpływają z innych rejonów operacyjnych, no ale my się tym jakby nie zajmujemy. Każdy wykonawca ma swoją jakby technikę prowadzenia tych usług, no więc tak naprawdę my się skupiamy i odpowiadamy tylko i wyłącznie za ten nasz jakby zakres i do tego się odnosimy.
Również do nas czasem dzwonią mieszkańcy, mówiąc na przykład, że o, Inneko tutaj coś zrobiło i nam się nie podoba. Później się okazuje, że to niekoniecznie Inneko, więc teraz adres będzie jeden i wszystkie uwagi i zapytania będziemy kierować właśnie do Państwa. Ale jeżeli wspomniał Pan już o tym koszeniu traw, to jak to koszenie traw w tym roku będzie wyglądać?
Koszenie wynika stricte z harmonogramów, tak jak wskazałem, które są określone przez naszego zamawiającego. No więc na pewnych terenach będzie to koszenie częstsze, na pewnych terenach będzie to koszenie praktycznie ograniczone do jednego czy do dwóch razy w skali sezonu. Tam, gdzie ta trawa spokojnie może sobie rosnąć, to będzie zostawiana w takich wyższych wysokościach, tak żeby zachować bioróżnorodność.
A gdzie ona może sobie spokojnie rosnąć?
Na pewno może rosnąć w takich wyższych partiach na skarpach, może sobie rosnąć spokojnie w parkach, tak w tych miejscach, gdzie te parki nie są uczęszczane, czyli to nie jest bezpośrednie sąsiedztwo ławek, ścieżek, placów zabaw, siłowni. No więc tam na pewno Państwo będą widzieć tą trawę wyższą, a z boku właśnie ścieżek, czy małej architektury, czy placów zabaw będzie to koszone tak zwanymi pasami.
No dobrze, ale nie zajmujecie się jedynie zielenią, jeśli chodzi o Inneko RCS. Sezon zimowy, a więc posypywanie jezdni zakończone. Ulice z piasku już chyba także oczyszczone, czyli tym, czym zajmujecie się zazwyczaj właśnie wiosną. I co teraz?
No teraz przyszliśmy w okres letni, czyli tak naprawdę piaskarki przechodzą kompleksowe serwisy, a nasi pracownicy realizują usługę letniego utrzymania dróg, czyli zamiatanie jezdni, zmywanie jezdni, zamiatanie wyznaczonych chodników, ścieżek rowerowych, także no tej pracy też jest sporo w okresie letnim.
A jak często się odbywa takie, nie wiem, zamiatanie jezdni albo jej sprzątanie, mycie?
Jezdnie w Gorzowie też są podzielone na wzór zimowego utrzymania, przy czym no, to nie jest jeden do jednego, czyli nie te jezdnie, które są w zimie ważne, to nie do końca są o takim samym standardzie zamiatania mechanicznego. Też są oczywiście te jezdnie podzielone na standardy, no i pewne ulice sprząta się częściej, pewne ulice sprząta się rzadziej.
Te częściej to centrum miasta?
Te częściej to centrum miasta, ulice o dużym natężeniu ruchu, a te takie mniejsze osiedlowe mają niższy standard utrzymania.
Dbacie także o przystanki autobusowe.
Tak, przystanki autobusowe obsługiwane są przez nas całorocznie w zakresie i akcji zima, w zakresie utrzymania bieżącej czystości, czyli zbieranie odpadów z tych przystanków, a także no, zajmujemy się ich kompleksowym takim utrzymaniem w zakresie mycia wysokociśnieniowego tych przystanków, usuwania graffiti i odchwaszczania nawierzchni peronów.
Jeżeli chodzi o graffiti usuwane przez właśnie Inneko RCS z szyb najczęściej, prawda?
Tak.
Dużo macie pracy?
Czy to się zmienia?
Na początku, jak przyjmowaliśmy tą usługę, no to tej pracy było więcej, teraz jest mniej. No zdarzają się, albo my to sami stwierdzamy i wtedy jedziemy, albo no ktoś nam po prostu zgłasza, że jest jakieś graffiti i też to usuwamy.
Mhm.
No, przystanki w takim kompleksowym utrzymaniu, czyli ich mycie, właśnie usunięcie graffiti w takim cyklu harmonogramu odbywa się raz w miesiącu, a poza tym cyklem harmonogramu, jeżeli faktycznie widzimy, że coś jest, kolokwialnie to mówiąc, nabazgrane na tym przystanku, staramy się to na bieżąco usuwać.
Jedna z naszych słuchaczek, pani Gosia Witkowska, taka znana też w Gorzowie społeczniczka, mówi, że na przykład czasem sama także bierze tą szmatę, już tak gąbkę, wodę i sprząta przystanek, jeśli widzi, ale dodała również, że jeżeli zgłasza, to nawet za kilka dni dostaje zdjęcie, że już jest wiata posprzątana.
No, staramy się, mówię, reagować na bieżąco. Jeżeli faktycznie takie graffiti jest, to staramy się je bieżąco usuwać.
A dostrzegacie też takie zaangażowanie mieszkańców gdzieś? Zdarzają się takie osoby częściej jak pani Gosia?
No, zdarza się. Są takie osiedla, gdzie no, mają jedną, dwie, trzy osoby bądź kilka osób i faktycznie takie osoby działają gdzieś na rzecz tego lokalnego miejsca zamieszkania.
A co z powybijanymi szybami? Czy to też jakby zależy od was, jakby wstawianie tych nowych szyb, czy to już miasto?
Nie. Samo wstawianie szyb i sprzątanie po kolizjach, czyli nie wiem, wjedzie auto właśnie w przystanek, rozbije tą infrastrukturę, no to to już nie jest nasz zakres, to już jest realizowane przez miasto. Czyli wstawianie tych szyb realizuje zapewne jakaś inna firma, no nie realizuje tego na pewno Inneko RCS na tą chwilę.
Artur Pankowski, prezes Inneko RCS, był dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pani redaktor. Do widzenia.
Do usłyszenia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.